Druga była Aga. Czy rzeczywiście była druga? Nie pierwsza? Nie mogę tego rozstrzygnąć do dzisiaj.
Chodź. No chodź.
W duszy mej nie ma ani jednego siwego włosa, ani krzty starczej czułości miękkiej, opioruniwszy świat potęgą głosu. Idę, 22-letni, piękny, tkliwi. Miłość na wiolin rozkładacie, a gbur ją gromem w burzę kotłów włoży. Lecz tak jak ja, nikt skręcić się nie może, by cały wargami stać. Pamiętasz? Mówiłaś Dżeglondo, pieniądze, w odmęt miłości szał paść. A ja wiedziałem jedno, że jesteś Giocondą, którą należy skraść.